Мої вітання, ви дивитесь 150-й ювілейний випуск програми «Доброго ранку у Wrocławiu». У сьогоднішній частині ми поговоримо про маршрут до Карпача від Kolei Dolnośląskich. Також згадаємо про повномасштабне вторгнення Росії на територію України, яке триває вже понад 1000 днів. На кінець про безкоштовне навчання від Економічного університету. Мене звати Анастасія Бойко. Запрошуємо до перегляду. А може все кинути і поїхати до Карпача? Невдовзі це можна буде зробити потягом. Ми перевірили, на якому етапі знаходяться роботи та які найближчі інвестиції плануються в Нижній Силезії.
Kontynuujemy to, co poprzedni zarząd już rozpoczął. Kontynuujemy te inwestycje. Jesteśmy przed otwarciem w końcu linii do Karpacza. Wiadomo, że nastąpi to już w przyszłym roku. Wiosną pojadą pierwsze pociągi. Linia będzie skończona wcześniej, ale jeżeli chodzi o formalności, o takie typu rzeczy, tego nie przeskoczymy i pociągi pojadą na wiosnę.
Jakby otwarcie samej linii i przejazd pociągu do Karpacza, on był kilkukrotnie odwlekany, ale no proszę pamiętać, że to są bardzo trudne warunki górskie do tego, aby tą linię przewrócić. Z tego, co mi wiadomo, co widzę, no to jesteśmy już na końcowym etapie, no i zakładam, że zgodnie z tym, o czym wspominał też pan marszałek i co wielokrotnie już było mówione, pierwszy kwartał 2025 bardzo realny na to, że pociąg wjedzie do Karpacza.
Це не єдина новинка, яка невдовзі з'явиться.
Cały czas pilotujemy, naciskamy na Kolej Plus, na rozwój tych projektów. Jesteśmy w trakcie budowy linii chociażby przez Jordanów Śląski. Tą trasę już oczyściliśmy, oczyszczamy z krzaków. Cały czas te prace, te inwestycje trwają. Zachęcamy do śledzenia naszych profili, do stron. Tam bieżące informacje już niedługo zaczną się pojawiać i zdjęcia z tych tras.
Prace trwają już na kolejnych odcinkach linii kolejowej, jak na przykład Kobierzyce, Piława Górna. Wszystkie te inwestycje, mam nadzieję, że w krótkim czasie pozwolą na to, żeby pociągów w naszym regionie było jeszcze więcej, no i żeby przede wszystkim kursowały jeszcze szybciej.
Нижня Силезія може похвалитися розвиненою мережею залізничних ліній, хоча поки що не всюди можна дістатися потягом.
Jako samorząd województwa chcemy, aby wszystkie powiaty, wszystkie miasta powiatowe miały to połączenie kolejowe, żeby były wpięte w tą sieć kolejową. Tam, gdzie nie możemy pojechać pociągiem, czy tam, gdzie jeszcze nie ma tej linii, staramy się to zastępować autobusami, które pełnią rolę pociągów. Jedziemy na jednym bilecie autobusem, pociągiem, zatrzymujemy się na stacjach tam, gdzie powinien stawać pociąg w tych miejscowościach, więc staramy się spiąć cały Dolny Śląsk tą siatkę komunikacyjną. Uzupełniamy tabor, kupujemy nowe składy, dbamy o to, żeby Dolnoślązacy podróżowali wygodnie i mogli dotrzeć do jak najwięcej miejsc na Dolnym Śląsku.
Mamy wiele projektów, przykładów współpracy, to jest na przykład Urban Card, które ponownie od tego roku obowiązuje. Kolejnym przykładem może być uruchamianie połączeń autobusowych współfinansowanych przez lokalne samorządy i właśnie dzięki tej współpracy system transportu publicznego oparty przede wszystkim o kolej, o koleje dolnośląskie, cały czas na Dolnym Śląsku dynamicznie się rozwija.
Війна триває. Вже майже 3 роки Росія щодня бомбардує, знищує українські міста та вбиває мирне населення. Саме з цього приводу у Вроцлавському університеті відбулася дискусія «1000 днів війни в Україні», у якій взяли участь професори з Вроцлавського університету, а також спеціально запрошені гості.
Konflikt nadal się toczy, no a my jesteśmy państwem, które znajduje się nie tak daleko od działań zbrojnych, które się tam odbywają. I warto też mówić o tym, co możemy zrobić, żeby pomóc Ukrainie, jeśli chodzi o ten konflikt, ale też przypomnieć, że no oczekujemy, są pewne oczekiwania strony polskiej w stosunku do państwa ukraińskiego.
Ta wojna nadal trwa w Ukrainie, wciąż trwa codziennie, nawet w sobotę, w niedzielę. Wczoraj mieliśmy kolejne uderzenia i uderzenia bardzo takie niehumanne. To są jakby zbrodnie wojenne, które robi Rosja przeciwko Ukrainie. W dniu dzisiejszym to nie jest takie jakaś wojna dwustronna czy konflikt dwustronny. To już jest faktycznie walka demokracji.
Spotykamy się dzisiaj, aby też trochę zasięgnąć i po prostu wziąć trochę tej woli walki, którą Ukraińcy demonstrują. Pomimo to, że walczą już prawie 3 lata w tej intensywnej fazie wojny, widać, że ukraiński naród jest pełen determinacji. Na pewno jest straumatyzowany, niszczony, bo Rosja nie atakuje tylko obiektów wojskowych. Rosja próbuje zniszczyć opór ukraiński, natomiast ukraiński naród pokazuje, jak jest zdeterminowany do tej walki.
Ta wojna jest pewnym symptomem budowania, tak można widzieć to trochę, dwóch światów, dwóch bloków, tak? Bloku zachodniego z hegemonem, jakim są Stany Zjednoczone, i czegoś, co próbuje być alternatywą, czyli tego, co Rosja chętnie próbuje wykorzystać dzisiaj jako formę integracji antyamerykańskiej, czyli BRICS, tak? Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, plus inne kraje, które się dzisiaj dołączają do tego bloku. W związku z tym ta wojna jest takim stanem rywalizacji, przynajmniej tutaj w tym geopolitycznym obszarze, między dwoma hegemonami.
To wsparcie międzynarodowe ma bardzo wielkie znaczenie dla nas i również te rozmowy, że teraz taki dobry okrągły stół, debata akademicka, że fokus na przyszłości również będzie, co dalej. Natomiast oczywiście, że Ukrainie zadanie numer jeden jest przetrwać i wygrać tą wojnę i dalej już działać na tym zakresie.
Економічний університет у Вроцлаві отримав понад 7 мільйонів злотих фінансування на проєкт, завдяки якому понад 1000 осіб зможуть підвищити свої кваліфікації на динамічному ринку праці. Додамо, що цей проєкт був високо оцінений серед 133 заявок, поданих на конкурс до Національного центру досліджень та розвитку.
Bardzo ważnym elementem tego projektu jest po pierwsze diagnoza potrzeb poszczególnych osób, następnie proponowanie im krótkich form kształcenia, które będą rozwijały ich kompetencje ogólne i kompetencje szczegółowe, takie jak na przykład kompetencje cyfrowe, zielone kompetencje, kompetencje biznesowe, kompetencje menedżerskie i wiele innych. Natomiast efektem końcowym takiego kształcenia będzie uzyskany certyfikat wydany przez Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu.
Це пропозиція для осіб, які шукають новаторські можливості для підвищення своїх компетенцій, але не обов'язково хочуть розпочинати нові навчання.
Zrodził się z takiego w zasadzie pewnego deficytu w obszarze coś pomiędzy studiami podyplomowymi, czyli dłuższymi formami takimi rocznymi, a krótkimi formami szkoleniowymi, mówię tutaj o takich 8-16-godzinnych szkoleniach, ten obszar taki w środku do zagospodarowania, czyli dla osób, które nie za bardzo mogą sobie pozwolić na roczne zaangażowanie w edukację, a dla nich trochę za mało 8-16 godzin, więc zaproponowaliśmy coś, co jest w środku. To jakby była tak, idea się zrodziła jakby z tego kawałeczka.
Про значення таких навчань говорять самі роботодавці.
Jeszcze niedawno się mówiło, że za 5 lat nie będziemy wiedzieli, jakie zawody za 5 lat, nowe zawody powstaną. Teraz już się skraca ten okres, już się mówi o tym, że nie wiemy dzisiaj, jakie za 3 lata powstaną nowe zawody. W związku z tym te narzędzia dydaktyczne muszą być do tego przystosowane, muszą być na tyle uniwersalne i innowacyjne, żeby można było za pomocą tych narzędzi wprowadzać, dostarczać wiedzę potencjalnym pracownikom dostosowaną do aktualnych potrzeb rynku pracy.
Проєкт розпочнеться 1 вересня наступного року, а до цього часу експерти та учасники готуватимуть програму навчань.
Zobaczyłam w nim bardzo duży potencjał i bardzo wiele możliwości dla młodych ludzi, którzy w tym momencie, mam wrażenie, nie za bardzo odnajdują się w świecie edukacji wyższej. Czują, że nie do końca to jest dla nich, przestają czuć wartość w tych studiach, a wydaje mi się, że ten projekt może być właśnie takim miejscem, w którym ci studenci albo potencjalni przyszli młodzi będą mogli odnaleźć swoje miejsce i to będzie dla nich bardzo atrakcyjne, a przede wszystkim będzie całkiem inną możliwością, którą oferuje trochę rynek edukacji wyższej, czego nie ma tak naprawdę.
Це була остання новина на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках.